Z tej strony Aleksandra Ler z najlepszych kursów angielskiego. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z kubkiem gorącej kawy w ręku, z moim ulubionym kapeluszem na głowie i z ciepłym swetrem. Słuchajcie, taki poranek. Dzisiaj dość chłodny i dość taki nerwowy, słuchajcie. Zaraz Wam wszystko poopowiadam. W wyniku tej różne, że tak powiem, z tej okazji emocje i sytuacje. Myśli, nastroje i zachowania. No i chciałabym się z tym z Wami podzielić, a Wy w czacie przywitajcie się, dajcie znać, jak Wam się dzionek zaczyna. Ja nie ukrywam, słuchajcie, że jestem dzisiaj wymęczona. Tak jak gdybyśmy mieli sobie zrobić emocjonalnego selfika i zapytać się siebie, jak ty się masz dzisiaj, to ja dzisiaj miałabym z łatwością, ponieważ takie trudniejsze stany jakoś łatwiej jest mi, słuchajcie, wziąć i określić. Ja wam powiem, że dzisiaj czuję się po prostu wymęczona i przez to poirytowana. I oczywiście dobrze jest mieć tego świadomość, bo oczywiście, że moje nastroje będą miały wpływ i na moje myśli, i będą miały wpływ na moje zachowania, będą miały wpływ na moje ciało i też na moje otoczenie. I to tak bardzo pięknie, słuchajcie, dzisiaj widać. Zaraz Wam to wszystko poopowiadam. Dajcie znać, czy są tutaj takie osoby, które były kiedyś na moim webinarze, podczas którego tłumaczyłam, tak jakby można by to nazwać syndrom kapiącej wody, czyli jak pewne rzeczy, które się dzieją, że są takie elementy, które wpływają na całe nasze życie, na to, jak my rzeczywistość postrzegamy, że są nasze myśli, że są nasze nastroje, że są nasze zachowania, że nasze ciało też tutaj nami mocno kieruje i też nasze otoczenie. Wpiszcie w komentarzu słówko tak, jeżeli znacie ten koncept już, jeżeli wam to kiedyś tłumaczyłam i też różnicę pomiędzy myślami i pomiędzy nastrojami, bo to potrafi się, słuchajcie, bardzo mylić często, więc tutaj dawajcie w komentarzach. I dzięki za wasze piękne komentarze, one zawsze mi poprawiają też humor. Więc wpiszcie w komentarzu tak, tak, jeżeli tutaj znacie ten koncept. Bo nie wiem, czy wam to tłumaczyć. Wczoraj o tym mówiłam na webinarze, który odbył się wczoraj wieczorkiem. Tydzień temu mówiłam o tym na webinarze, tylko że to są webinary pozamykane, więc tak jakby tylko dla tych osób, które zapisały. Dobra, ja nie widzę, żebyście się tutaj zgłaszali, że znacie koncept, więc bardzo szybko wam to wytłumaczę. To jest koncept z książki Umysł ponad nastrojem, którą Wam bardzo serdecznie też polecam, już kiedyś o niej mówiłam. I tam jest przedstawiony taki koncept właśnie pięciu takich elementów, które mają przeolbrzymi wpływ na to, na nasze postrzeganie świata. Więc mamy nasze myśli. Nasze myśli to są te wszystkie, ten cały wewnętrzny krytyk, który tam się, słuchajcie, czasami do nas odzywa, to on tam właśnie mieszka w myślach, on kieruje naszymi myślami, nasze dobre też myśli, wszystko to, co sobie mówimy, to, co sobie wmawiamy. Jeżeli chodzi o naukę języka angielskiego, to będą często takie te rzeczy jak jestem za stara, nigdy się nie nauczę, no nie wiem, nie odezwę się, bo się zbłaźnię. To jest ta cała gadanina w naszej głowie, to jest właśnie, to odbywa się w myślach. To są myśli. Następnie mamy nasze nastroje. Nasze nastroje, no to jest to, jak się czujemy. Tak jak Wam powiedziałam, możemy mieć przyjemne lub nieprzyjemne emocje i nastroje. One nie są dobre albo złe. Każde z nich są albo przyjemne, albo nieprzyjemne. Czyli na przykład złość może być przyjemną lub nieprzyjemną. Może być radość, ekscytacja, może być poczucie winy, może być wstyd, może być lęk, może być radość, może być duma. Różne są nastroje. Mamy nasze zachowania, na przykład brak działania, czyli zaniechanie jest też zachowaniem. Nasze ciało, wiadomo, że jesteśmy zmęczeni, to nasze ciało też reaguje. Ja na przykład na zmęczenie reaguję w dużej mierze irytacją. I mamy, słuchajcie, też co? Nasze otoczenie, czyli nasze rodziny, nasze miejsce pracy, nasi przyjaciele, z którymi spędzamy czas, to miejsce, w którym mieszkamy, nasza lokalna społeczność. I teraz tak. Sytuacja taka, że uwaga, budzę się rano, wczoraj do późna ten webinar trwał, więc jestem dzisiaj zmęczona. Moje ciało jest jakie zmęczone, nastrój jaki, irytacja. I tak zaczyna się mój dzień. No i oczywiście jestem już spóźniona, budzę dzieciaki. Dzieciaki, no jak one mają się czuć, jak są budzone w ten sposób? Kochanie, wstawaj szybko, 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 bo się spóźniliśmy, trochę zaspaliśmy, chodź, ubieramy się, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ja wam tylko powiem dla tych osób, które nie mają małych dzieci, nie najlepiej to się sprawdza. No i potem już, słuchajcie, tylko spiraluje to wszystko, bo one nie chcą wstać, no bo przecież one potrzebują więcej czasu, bo na przykład, no nie wiem, bo jedna dostała slime, a druga nie dostała slime'u, a mamo, bo nie wiem, bo ja nie chcę przebrać butów, bo ja nie przebiorę butów, albo ja będę stać pod drzwiami samochodu i do tego samochodu nie wejdę, bo tak. Im bardziej ja szybko, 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 to tym bardziej te dzieci. A właśnie, że nie.
No i jeszcze, słuchajcie, coraz większa złość. I teraz dochodzisz do momentu takiego, że zaczynasz już po prostu w emocjach, to jest też właśnie ciekawe, że w momencie, kiedy rządzą nami nasze nastroje, kiedy rządzą nami nasze emocje, no to wtedy one będą miały wpływ też przeolbrzymi na nasze myśli, bo to wszystko sobie gdzieś tam razem jest od siebie zależne i to jest jak takie trybiki, zmiana w jednym trybiku wpływa też na te pozostałe i od razu, Boże, nienawidzę tego po prostu. Dlaczego ona musi tak robić? Dlaczego nie wejdzie do tego samochodu i tak dalej. I słuchajcie, jest rewelacyjne, żeby nauczyć się łapać właśnie w takich chwilach i zwracać uwagę na numer jeden, na fakt, że ja rozpoznaję, że w tym momencie moje dzieci nie zachowują się w jakikolwiek sposób inaczej niż zwykle. One zachowują się tak jak zwykle, tylko że mój nastrój się zmienił, czyli ponieważ ja zaczynam od złości, od irytacji, to mi jest ciężej to udźwignąć. Czyli też słuchajcie, numer jeden, żeby mieć taką świadomość, że jest te 5 elementów i że one wpływają na to, jak my postrzegamy rzeczywistość. Numer 2 to umieć rozpoznać, co tutaj się dzieje, tak? Czyli co dzisiaj wpływa na to, że ja postrzegam tą rzeczywistość negatywnie, czyli w tym momencie to jest moje ciało przede wszystkim, bo moje ciało tutaj generuje napięcie, które powoduje, że czuję złość, tak? Dlaczego to jest takie strasznie ważne? Dlatego, że numer 3, dopiero w tym momencie ja mogę coś z tym zrobić. Czyli ja mogłabym na przykład drzeć się po moich dzieciach i się wkurzać i po prostu, nie wiem, wybuchnąć, powiedzieć, czemu wy cholery małe, nie wejdziecie do tego samochodu, przecież mamy mało czasu, przecież was proszę już tyle razy, nie? Mogłabym tak zrobić i to byłoby, nic by mi to nie dało. One by się pewnie rozpłakały, zaczęły jeszcze bardziej krzyczeć, wrzeszczeć i ja bym miała jeszcze bardziej pod górkę. Albo mogę wziąć kilka głębokich oddechów i pracować właśnie na poziomie ciała, ponieważ to moje ciało jest zmęczone. Czyli ja będę pracować z moim ciałem teraz. Ja nie będę tutaj sobie wmawiać, jest spokojnie, jesteś oazą spokoju, jesteś jedną <clears throat> oazą spokoju, no nie? Tylko ja wiem, że to jest moje ciało, więc jeżeli moje ciało jest zmęczone, to ja będę pracować z moim ciałem, żeby się też uspokoić, żeby wziąć kilka głębokich oddechów i sobie pomyśleć, dobra, na spokojnie, tylko odwiozę dzieciaki do przedszkola i ja będę mogła dzisiaj o sobie zadbać, będę mogła odpocząć, będę mogła się zrelaksować, będę mogła się być może przespać w ciągu dnia, żeby odespać tą moją zarwaną nockę wczoraj. Dopiero jak to zlokalizujecie dokładnie, co tak naprawdę was dzisiaj nakręca, który z tych 5 elementów, jesteście w stanie coś z tym zrobić. Bardzo często to my się tak dajemy, słuchajcie, nakręcać sami sobie albo też innym ludziom, nie tylko dniami, ale i tygodniami, latami. Dam wam przykład. Kiedyś mi Rozmawiałam z taką osobą raz i ta osoba powiedziała coś takiego, co bardzo niezłośliwie zupełnie, zupełnie niezłośliwie. Ona mówiła o sobie, ta osoba. Dzieliła się swoimi doświadczeniami. Ona mówiła o sobie i też tak jakby mi doradzała na podstawie swoich przeżyć. I mi tutaj różne rzeczy opowiadała, tak jakby mówiąc też o mnie, a ty też będziesz miała tak, a tak jakby, a czego ty się spodziewasz? Czego ty się spodziewasz? Przecież, no i ona mówi tutaj o sobie, przecież życie to jest takie i takie, no ona miała takie życie, nie ja. Przecież ludzie to są tacy i tacy, no ona takich ludzi spotkała, nie ja, no nie? I ja to, słuchajcie, kompletnie kupiłam i ja po rozmowie z tą osobą byłam po prostu tak, no ja byłam, no ja dosłownie o mało o stan lękowy, słuchajcie. Dlatego, że tak jakby i ten świat, i ci ludzie zostali tak przedstawieni w tak negatywnych, słuchajcie, barwach, że ja po prostu, słuchajcie, obudziłam się następnego dnia i ja się złapałam na tym, że ja otwieram oczy i sobie myślę, Boże, jak ja nienawidzę mojego życia. I potem, ponieważ ja już też jestem w psychoterapii od 2 lat, więc ja się tego od 2 lat uczę. I natychmiastowo przychodzi takie rozeznanie i takie otrzeźwienie, ale halo, czego ty tak naprawdę nienawidzisz? I sobie myślę, aha, ja nienawidzę tego, co powiedziała ta osoba. Okej, no to możesz nienawidzić tego, co powiedziała ta osoba. Ale moje życie to jednak ja kocham, bo jest cudowne i wspaniałe. I mam się naprawdę najwspaniale na świecie. Więc ja pozwoliłam, żeby myśli tej osoby, żeby moje otoczenie wpłynęło na mnie negatywnie. Czyli tak jakby ja w momencie, kiedy ja rozpoznaję, że to moje otoczenie w tym momencie, może ta osoba naprawdę bardzo, bardzo nieświadomie, ona po prostu tak ma, ona po prostu taka jest, jest tak straszliwie negatywną osobą, ale ponieważ dla mnie bardzo ważną osobą jest, to jednak to, co ona mówi, jest dla mnie ważne. Więc po prostu jeżeli ja wiem, że jej towarzystwo na mnie wpływa tak straszliwie negatywnie, to po prostu otoczenie. Ja wtedy wiem, że jeden z tych 5 elementów, który w tym momencie zadziałał, to jest to otoczenie. I ja muszę ograniczyć kontakty z tą osobą, wiedząc, jak bardzo jestem wrażliwa na to, co ona mówi. I powiem Wam, że jest to przepotężne. Przepotężne. Przepotężne, bo w momencie, kiedy Ty wiesz, co dzisiaj tak naprawdę, tak jakby, jaki przycisk, jaki z tych 5 przycisków dzisiaj został wciśnięty, to jesteś w stanie po prostu coś z tym zrobić. Więc zanim powiesz, Boże, nienawidzę mojej pracy. Aha, nienawidzisz twojej pracy, no dobra. A tak naprawdę to co dokładnie w tej pracy jest takiego, co jest takie trudne?
Czy to jest to otoczenie, czyli ludzie, którzy tam pracują? Czy to są być może twoje myśli, że Boże, nigdy nie dostanę lepszej pracy, jestem skazana na to miejsce, nikt mnie nie lubi. Może to jest to, może jakieś nastroje, generalnie, że jesteś przybita na przykład generalnie i postrzegasz świat w szarych barwach, bo masz jakiś problem z jakimś przybiciem po prostu, z jakimiś stanami depresyjnymi, no nie? A może to chodzi o twoje zachowania, to znaczy, że unikasz rozmów z tymi ludźmi i ty czujesz się wyobcowana, bo myślisz, że to oni ciebie nie lubią, a tak naprawdę to ty ich unikasz. A być może, że to jest tak, że to nie myśli, nie nastroje, nie zachowania, tylko po prostu właśnie, i może nawet nie to otoczenie, ale być może to ten, słuchajcie, ten czwarty element tutaj zadziałał, no nie? Myśli, nastroje, zachowania. Zapomniałam. Otoczenie i jeszcze jedno było. Chyba wymieniłam już z 50 razy je wszystkie tutaj, ale mi teraz uciekło. Ale generalnie, słuchajcie, to właśnie o to chodzi. Żeby mieć takie rozpoznanie, rozeznanie. Oczywiście, że będę musiała sprawdzić, co to jest, bo nie będę w stanie, słuchajcie, się z wami rozłączyć, dopóki się nie dowiem, jaki to jest ten element. Sobie sprawdzę zaraz prezentację moją z wczoraj. Ta świadomość po prostu, że to nie jest, że życie nie jest czarno-białe i że to nie jest tak, że jedna tutaj jakaś rzecz, ciało, zapomniałam o ciele. A no właśnie, czy to jest tak, że jestem przemęczona być może, że jestem przemęczona, jestem zmęczona, że za dużo pracuję i po prostu to nie jest tak, że nienawidzę tego mojego miejsca pracy, tylko ja generalnie jestem zmęczona tym, że ta praca jest tak bardzo obciążająca fizycznie i ja jestem nią wymęczona. Wiesława mówi, że była wczoraj na spacerze czy na webinarze. Więc tak, miejmy świadomość tego wszystkiego, jak te 5 elementów na nas wpływa i jak to, słuchajcie, nami rządzi, dlatego że naszymi decyzjami w dużej mierze rządzą nasze nastroje, a naszymi nastrojami rządzą myśli. Także pamiętajmy o tym i zanim przyjdziemy do generalizacji, że nienawidzę mojego miejsca pracy, nienawidzę na przykład nawet mojego, no nie wiem, nienawidzę mojego męża. Aha, dokładnie to czego dokładnie nienawidzisz? Co dokładnie? Bo on zawsze! No, ale czy to chodzi o to, co on zawsze, czy o to, jak ty się po prostu czujesz z tym, co on robi albo nie robi, nie? Czyli być może to chodzi właśnie o nastroje twoje, albo jak ty te jego działania interpretujesz, czyli być może chodzi o twoje myśli, bo czasami tak jest, że człowiek nie ma naprawdę nic złego na myśli, a ktoś to zinterpretuje negatywnie, no bo ma negatywne myślenie, no nie?
Także miejmy, słuchajcie, tego świadomość, naszym życiem właśnie rządzi te 5 elementów. Bardzo, bardzo ważne w momencie, kiedy nauczysz się rozpoznawać, co tobą w tym momencie rządzi, naprawdę będziesz w stanie zapanować nad swoimi nastrojami i bardziej świadomie kreować swoją rzeczywistość. Moje miśki. Przypominam, że dzisiaj oficjalnie otwieramy zapisy do klubu All Inclusive. Te wszystkie osoby, które jeszcze nie dołączyły, macie taką szansę. Powiem tylko, że w tych naszych ofertach webinarowych w tym tygodniu i w zeszłym tygodniu zapisało się kilkadziesiąt osób. Naprawdę bardzo dużo. Także nie odkładajcie dołączenia do klubu All Inclusive na później, jeżeli chcecie. Jeżeli macie jakichś znajomych, przyjaciół, którzy chcieliby się nauczyć angielskiego, to im powiedzcie, że teraz mogą do nas dołączyć. I jest dość sporo też tym razem osób z polecenia, także dlatego o tym mówię. Jeżeli macie jakiekolwiek problemy z płatnościami, to koniecznie dajcie nam znać na maila. Z tego względu, że ja wiem o tym, że płatności z Polski na przykład i z Irlandii mają dużą trudność, żeby przejść czasami, więc dajcie znać. No i tak jak zwykle życzę Wam, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Waszego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, co tak naprawdę rządzi Twoim dzisiejszym dniem, który z tych 5 elementów. Moi miśki, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. No i do zobaczenia w klubie.